Deska, czyli popularny plank. No dobrze, kto z nas nigdy jej nie robił? Chyba nie ma takiej osoby. Ale jest jedno małe ale. Czy na pewno robimy to ćwiczenie dobrze? Bo okazuje się, że kilka drobnych, ale powszechnych błędów może sprawić, że cały nasz wysiłek, no cóż, idzie w gwizdek. Zobaczmy więc, jak zamienić zwykłe trzymanie deski w prawdziwą fabrykę siły.
Mocne, co? Ale to zdanie trafia idealnie w sedno. Większość z nas myśli, że im dłużej, tym lepiej. A to nie do końca prawda. Tu wcale nie chodzi o bicie rekordów na czas. Chodzi o maksymalną intensywność i perfekcyjną technikę w każdej jednej sekundzie ćwiczenia.
I to jest właśnie pytanie za milion dolarów. Okazuje się, że cała różnica tkwi w detalach, w takich małych poprawkach, które potrafią obudzić do pracy mięśnie, o których istnieniu można było nawet nie wiedzieć. No to co, rozłóżmy to na czynniki pierwsze? Okej, ale zanim zburzymy wszystko, co wiemy o desce, oddajmy jej sprawiedliwość. Warto na chwilę przypomnieć, dlaczego to ćwiczenie stało się tak szalenie popularne. Jego zalety są bezdyskusyjne i to solidny fundament każdego dobrego planu treningowego. No bo spójrzmy prawdzie w oczy. Deska buduje cały nasz środek. Brzuch, plecy, biodra, pośladki. Świetnie wpływa na postawę, wzmacnia to, co ważne w środku i daje stabilizację potrzebną w każdym innym ruchu. A co najlepsze? Zero sprzętu. Można ją zrobić dosłownie wszędzie i to wszystko się zgadza.
No dobrze, i tutaj zaczyna się cała zabawa, bo jest jedna święta zasada, którą słyszał chyba każdy, kto kiedykolwiek robił deskę. A co jeśli ta najważniejsza, powtarzana przez wszystkich rada jest, no cóż, nie do końca optymalna?
No jasne, każdy to słyszał setki razy. Trzymaj plecy proste, jak linijka. To jest właśnie ta neutralna pozycja kręgosłupa. A teraz uwaga. Żeby naprawdę wycisnąć z tego ćwiczenia sto procent mocy, potrzebujemy czegoś innego. Pozycji hollow body. Tak, z lekko zaokrągloną górą pleców. Zaraz, zaraz, ale właściwie po co? Bo cała sztuczka polega na tym, żeby obudzić pewnego śpiocha. Mięsień, który w tej klasycznej, prostej desce najzwyczajniej w świecie sobie drzemie, a jego rola jest absolutnie kluczowa dla siły i zdrowia naszych barków.
I oto nasz bohater, mięsień zębaty przedni. Nazwa może nie brzmi zbyt ekscytującą, ale to jest prawdziwy V I P, jeśli chodzi o stabilizację łopatki. Pomyślmy o tym tak, bez niego nie ma mowy o zdrowych barkach i prawdziwej siły w takich ruchach jak pompki czy wyciskanie.
I tu właśnie dzieje się magia. Wyobraźmy to sobie. Aktywnie wypychamy łopatki do przodu, żeby włączyć ten mięsień zębaty. Co się dzieje? Nasze plecy naturalnie leciutko się zaokrąglają, a to z kolei powoduje, że mięśnie brzucha, bum, kurczą się o wiele, wiele mocniej. To jest w zasadzie statyczne spięcie brzucha, tylko o niebo bardziej intensywne.
Dobra, koniec teorii, czas na konkrety. Bierzemy pod lupę najczęstsze grzechy popełniane w desce i od razu podajemy na nie receptę. Jedziemy!
A, klasyka gatunku. Biodra lecą w dół, czujemy, że coś jest nie tak. I słusznie, bo w tym momencie brzuch mówi do widzenia, a całą robotę przejmuje odcinek lędźwiowy. A tego absolutnie nie chcemy.
Co z tym zrobić? Prosta sprawa, ale wymaga skupienia. Po pierwsze, spinamy pośladki na maksa, tak jakbyśmy chcieli zgnieść nimi orzecha. Po drugie, podwijamy miednicę, czyli chowamy kość ogonową pod siebie. Ten jeden ruch od razu włącza do pracy dolne partie brzucha.
Dobra, a teraz druga strona medalu. Biodra wędrują do nieba i z deski robi się taki ym, daszek. Jaki jest efekt? Brzuch ma wakacje, a cały ciężar ląduje na barkach. Znowu pudło. Cel jest jeden. Idealnie prosta linia. Wyobraźmy sobie, że od głowy do pięt przyłożono nam kij od szczotki. Nie może się złamać ani wygiąć. Tylko wtedy korpus pracuje na sto procent, żeby utrzymać stabilność.
Kolejny częsty błąd? Wzrok w sufit albo w lustro przed nami. Może to i wygląda dynamicznie, ale dla naszej szyi to jest po prostu koszmar. W ten sposób łamiemy całą linię kręgosłupa i prosimy się o kłopoty.
Prosta zasada. Głowa to przedłużenie kręgosłupa. Koniec i kropka. Wzrok powinien lądować na podłodze jakieś dwadzieścia centymetrów przed dłońmi, a broda ma być leciutko przyciągnięta do mostka. Szyja na pewno będzie za to wdzięczna.
Leniwe łopatki. Brzmi niewinnie, a to jeden z głównych sabotażystów naszej deski. Jeśli klatka piersiowa zapada się między barkami, to tak, jakby ktoś wyłączył prąd w całej górnej części ciała. Całe napięcie po prostu ucieka.
I to jest właśnie ten magiczny składnik, o którym mówiliśmy. Zamiast biernie wisieć na barkach, aktywnie odpychamy się przed ramionami od podłogi. Wyobraźmy sobie, że chcemy przepchnąć ziemię w dół. Ten ruch, bum, od razu zaokrągła górę pleców i budzi do życia nasz mięsień zębaty.
Znamy to, prawda? Robi się naprawdę ciężko. Więc co robimy? Wstrzymujemy oddech. To naturalny odruch, niestety fatalny odruch, bo bez tlenu mięśnie słabną, a cała stabilizacja korpusu, no cóż, idzie w las.
Trzeba oddychać, ale nie byle jak. Spokojny, głęboki wdech do brzucha, a przy wydechu spinamy wszystko jeszcze mocniej. To niesamowite, ale właśnie kontrolowany oddech potrafi jeszcze bardziej podkręcić pracę mięśni brzucha.
W porządku. To co, poskładajmy te wszystkie puzzle w jedną spójną całość. Oto nasza ostateczna checklista idealnej deski. Pięć prostych punktów, które zmieniają absolutnie wszystko.
I to jest cała esencja. Punkt pierwszy. Broda lekko do siebie, trzymamy linię. Drugi. Odpychamy się od podłogi, żeby obudzić zębatę. Trzeci. Miednica podwinięta, odpalamy dół brzucha. Czwarty. Nogi i pośladki twarde jak skała. I piąty. Oddychamy. To jest kompletny przepis na sukces.
I to jest zdanie, które warto sobie wydrukować i powiesić na lodówce. Serio, tu nie chodzi o bicie rekordów, chodzi o jakość napięcia. Jedna porządna trzydziestosekundowa deska da o wiele więcej niż trzy minuty bujania się na boki. Więc następnym razem, robiąc deskę, warto zmienić pytanie w głowie. Nie ile jeszcze wytrzymam, tylko czy mogę spiąć się mocniej? Warto spróbować zrobić deskę z tą listą kontrolną w głowie. Gwarantuję, że te trzydzieści sekund może być najdłuższymi i najbardziej wartościowymi trzydziestoma sekundami całego treningu.